Witajcie, ja jestem Norbi, a to jest krótka informacja na temat, co w nadchodzącym patchu nas czeka w kwestii celowania. Jak wiadomo, w patchu 9.6 zostanie zmieniona cały sposób celowania, ze względu na to, że devsi już stwierdzili, że to, co na chwilę obecną się dzieje, jest niedopuszczalne, ze względu na to, że tak naprawdę nie ma tak do końca znaczenia, czy działo ma 0,3 celności, czy działo ma 0,40 celności, czy 0,50 celności. I tak zbyt dużo pocisków leci w środek. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, że jak widzicie, mamy tutaj rozkład strzałów. To jest na około 3000 strzałów i nie wiem dokładnie z jakiego działa, natomiast jak widzicie, skupienie w sam środek jest bardzo duże. Ogólnie ta linia tutaj obrazuje około 70% strzałów, które nam tutaj lecą i pokazuje, że w ten mniej więcej okrąg poleci 70% strzałów na chwilę obecną. Co to daje? Daje to właśnie to, że właśnie dokładnie nie ma znaczenia, czy działo ma niesamowicie dużą celność, czy też słabą celność. Za większość tych pocisków będzie lecieć w tę właśnie strefę i przez to właśnie dzieją się takie cuda, o których później będę mówił. Natomiast patch 9.6 wprowadzi nam zasadniczą zmianę. Jak widzicie, to jest 9.5, natomiast to jest 9.6. Znacznie mniej pocisków będzie lecieć w sam środeczek. Tutaj, jak widzicie, zagęszczenie jest niesamowicie duże, natomiast tutaj widać, że nie ma akurat tak szczegółowo wycelowanego w ten środek, natomiast zwiększy się liczba jakby pocisków, które lecą w przyległe granice. Dlatego też zmiana będzie z 16% trafienia w sam środek na 10%. Także widać, że od razu gołym okiem, że jest to znacznie bardziej widoczne, że mniej pocisków będzie lecieć idealnie w środek. Czym to jest spowodowane ta zmiana? Spowodowane jest to tym, że zbyt dużo na chwilę obecną jest takich dziwnych strzałów, na zasadzie takiej, że czołg z naprawdę niecelną lufą odwraca się do was i strzela z tak zwanego biodra, trafiając was bezpośrednio idealnie w weak spot, bo akurat poleciało w środek. Takie coś właśnie ma być zmienione, ma być ustawione w ten sposób, że już trzeba będzie bardziej skupić, trzeba będzie bardziej przymierzyć, żeby w ogóle trafić. Oczywiście trafimy. Nie będzie jakiegoś takiego drastycznego powrotu do tego, co było przed patchem 9, przepraszam, przed patchem 8.6, gdzie naprawdę te pociski latały czasem w różne miejsca i nie można było zgadywać, czy się uda trafić, czy się nie uda. Trzeba było rzeczywiście długo celować, trzeba było skupić idealnie i dopiero wtedy ten pocisk leciał tam, gdzie żeśmy chcieli. Natomiast teraz, nawet na nieskupionym celowniku, jesteśmy w stanie trafiać tam, gdzie chcemy. Podsumowując, jest coś takiego, że na chwilę obecną te działa, które rzeczywiście są niecelne, będą rzeczywiście niecelne, natomiast celne działa nie będą miały problemów z trafianiem, więc nerf tak naprawdę obejmuje te czołgi, które mają te działa dużo słabsze. Już nie będzie takich przypadków, prawdopodobnie nie będzie, że KW2 jadąc po jednej stronie malinówki będzie sobie przycelowywał mniej więcej jak w którym jedno miejsce i będzie trafiał bezpośrednio w drugi czołg. Oczywiście zawsze obowiązuje RNG, ale już mniejsze będzie prawdopodobieństwo takiego oto strzału. Mam nadzieję, że to coś pomoże, że to rzeczywiście w jakiś tam sposób tą grę ułatwi. Nie będzie czegoś takiego właśnie, takich dziwnych strzałów. Mamy tutaj jeszcze jeden obrazek, ale tak naprawdę ten obrazek to jest fake, bo tu chodzi o to, że jest pokazane, że tak wygląda mniej więcej rozkład strzałów, jeżeli mamy celownik nieskupiony, a tak wygląda rozkład strzałów, jeżeli ten celownik będzie skupiony na te 3000 strzałów. Tak naprawdę jest to ten sam obrazek. Jest to ten sam obrazek, który mieliśmy, który mniej więcej pokazywał nam rozkład tych strzałów z patcha 9.6, tylko że w odpowiedni sposób zmniejszony. Także na to nawet nie patrzcie, nie musicie mniej więcej patrzeć rzeczywiście, że takie coś się pojawiło, bo jest to nieprawda. Tutaj nie możemy powiedzieć, że ktoś po prostu zrobił sobie kopiuj wklej, zmniejszył o jakąś tam odpowiednią ilość procent i dzięki temu dostajemy taki oto ładny rysunek. Także ja czekam tak naprawdę na patch 9.6. Jestem ciekawy, jak rzeczywiście te celne działa będą się zachowywać. Sądzę, że naprawdę będzie znacznie lepiej. Będziemy tak naprawdę mieli większą jakby sprawiedliwość. Nie to, co się tak teraz dzieje, że te niecelne działa są jednak celne. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.